Bing. Creepypasta. Rozdział pierwszy. Bing wstaje z łóżka. Przebiera piżamę, normalne ubrania i bierze od razu królisia Tulisia. Robi z nim oczywiście wuś, czyli bieganie po całym pokoju, mając w ręku jego ulubioną maskotkę. Wraz z Flopem bawią się, jedzą śniadanie, lecz niespodziewanie ktoś dzwoni do drzwi. A tam ciocia Binga i siostra Flopa. Jest tam z Charlim. Flop pyta się, a gdzie Coco? Ciocia mówi, że sama nie wie, co się z nią dzieje. Była jakaś nieswoja od rana. Więc powiozła go do szpitala, ponieważ nagle zemdlała i zaczęła wymiotować. Może jest zachorowana? <laughs> Mówi Bing. Ciocia mówi, nie, coś znacznie poważniejszego. Muszę do niej zaraz iść. Wy się zaopiekujcie Charlie, dobrze? Dobrze, mówi Bing. Chwilę potem, po zabawie z Bingiem, po, po kilkunastu godzinach ciocia nie wraca. Niezapokojony Flop dzwoni do niej z komórki. Ta nie odbiera. Flop jest niezapokojony. Jest już noc. Już musimy iść wszyscy spać przecież. Ale co z małym Charlim? Przecież nie mamy dla niego miejsca do spania. Właśnie. Bing zostaje sam w domu. Flop musi jechać do ich domu położyć Charliego. Bing panicznie się bał. Nigdy wcześniej się tak nie bał, będąc kompletnie samym w pokoju. Był taki przestraszony, że aż nie da się tego opisać. Ten co miał to królisia Tulisia i nic innego. Ale sen pomógł mu znacznie. Nagle o godzinie zero zero zadzwonił dzwonek. Bing oczywiście słuchał rad Flopa, żeby nie otwierać obcym, lecz Bing nie posłuchał. Myślał, że to Flop. Lecz Flop by nie dzwonił do swojego własnego domu. Musi to być ktoś inny. Lecz, lecz kto? Bing podchodzi do drzwi. Porusza klamkę i otwiera drzwi. Następnego dnia Binga Flop już nie zastał Binga w, w domu.
Flop jest teraz kompletnie zrujnowany. Jedyne, co ma w życiu, to jedynie swoją rodzinę, którą ma, to Charlie. Bing, Coco, jego, jego siostra zniknęli. Nie wiadomo, co się z nimi dzieje. Jedyne, co ma teraz Flop, to kolegów oraz przyjaciół Binga, Pando, Amme, Pole oraz Sule. Co z nimi? Przecież trzeba im wszystko powiedzieć. Wszystko powiedzieć policji. Jednak Flop jest ostrożny. Jest niezłym detektywem, więc może sam wszystko rozwikłać. Jednak czy jest to na pewno bezpieczne?